Znasz to uczucie, gdy wpadasz na super pomysł? Zaczynasz z mega energią, rysujesz plany, ale czujesz to podekscytowanie. Ale po kilku dniach czar pryska. Zapał gdzieś znika, a projekt ląduje w szufladzie. To właśnie syndrom drugiej zwrotki. Nazwa pochodzi z pisania piosenek, gdzie pierwsza zwrotka jest super, ale druga to już wyzwanie. Na początku twój mózg jest jak sim z nastrójnikiem natchniona. Masz zielony pasek kreatywności na maksa. Potem nowość mija, a pojawiają się trudności. Pasek zabawy spada na czerwono i pojawia się ikonka znudzona. Twój cel nagle wydaje się daleki i trudny. Co robić? Traktuj swój projekt jak simową aspirację. Zamiast jednego wielkiego celu, rozbij go na mini zadania. Każde ukończone zadanie to jak zdobycie punktu satysfakcji. Daje ci mały zastrzyk szczęścia i motywacji. Zobaczysz, jak małe kroki prowadzą do wielkiego finału. Pamiętaj, nawet najwspanialsze budowle w The Sims powstają klocek po klocku. Ty też tak potrafisz. Zacznij od jednego małego zadania już dziś.